Hej, hej, witam Was serdecznie i cóż, jak każda lekko opętana makijażem i produktami kosmetycznymi kobieta, mam w swojej kolekcji miliardy pojedynczych cieni do powiek rozrzuconych w kilku paletach na cienie, takie luzem, wiecie, wiele z tych cieni e, kupuję pojedynczych i wyjmuję z tych opakowań i wkładam w takie paletki. Kupuję też cienie stricte pojedyncze, no i szlajają mi się i walają po tych szufladach, dlatego to, e, co ja lubię, lubię robić, to jest strasznie skomplikowana konstrukcja <laughs> zdania. To jest po prostu zmienianie sobie paletki takiej dziennej, bazowej, którą mam zawsze na stole, moim kosmetycznym stole, który jest normalnym stolem, stołem, ale używam go do malowania. W każdym razie leży na nim zawsze paleta, w której mam cienie, w których używam w danym momencie. Tada! I to jest paletka, y, której używam teraz. Co jakiś czas robię przemeblowanie, układam sobie moje kolorki, moje, moje zestawienia. Niektóre chowam, te, które mi się troszeczkę opatrzyły, wyjmuję te, których dawno nie używałam, wkładam tutaj nowe, które chcę przetestować i tak dalej, i tak dalej. Więc w tej paletce jest ciągle rotacja. Może będę robić tak, że co kilka miesięcy będę Wam pokazywać update tej paletki. To jest moja paletka sierpniowa. <laughs> Tak tutaj wygląda. Jest kilka cieni z Inglota, jest kilka cieni z Makeup Geeka, pudry H D z Inglota, których używam jako matowe cienie do konturowania po prostu oka, bo na twarzy jednak mi wysypują, nie mogę ich używać, ale stwierdziłam, że zużyję na je na oczy. I jeszcze dwa róże z Makeup Geeka, których po prostu używam jako róże, jako cienie ich raczej nie używam, chociaż pewnie można by. Także cóż, może zrobię mały tour po tej paletce. Najpierw te dwa cienie H D z Inglotka. To są cienie, o Jezu, będzie wyjmowania, a wyjmowania. To jest cień, czy róż H D numer pięćset cztery, a to jest numer e, pięćset sześć, ja mam pięćset dziewięć, przepraszam. Ja mam tych cieni, e, tych róży H D do konturowania osobną recenzję. Ten jest świetny, żeby wydobyć e, taką głębię oka, żeby w załamanie, ten jest piękny do rozblendowywania, bardzo fajne kolorki, tak jak mówię, wysypują mnie niestety na polikach, więc stwierdziłam, że zużyję je na, na moje, na moje oczyska i póki co sprawdzają mi się rewelacyjnie. E, to jest róż z Makeup Geeka Infatuation, a to jest Romance. Romance to jest taki, jak wiecie, jak na orgazm, ten, ten typ taki błyszczący, a Infatuation to jest taki piękny, one się sypią. To jest taki piękny, bardzo ciepły kolor, który często mieszam, mieszam z bronzerem i wspaniale się sprawdza do ocieplania buzi, dodawania odrobiny kolorytu, świetnie wygląda do opalenizny, także jest naprawdę super. To są dwa cienie z Inglota, które są moimi ostatnimi zakupami, o których ostatnio mówiłam właśnie w haulu. Uuu, uuu, lecisz! Lecisz na kogo? To jest numer, numer czterysta dwa, a to jest numer sto sześćdziesiąt i tu jest też jeszcze ten ostatni zakup numer czterysta siedemdziesiąt jeden i to też jest mój ostatni zakup.
Czyli numer czterysta siedem. Natomiast o nich tam się bardziej rozgadywałam w tamtym filmiku, więc może tutaj podlinkuję, albo sobie znajdziecie w ostatnim haulu z Inglota. Cztery cienie, które tutaj są, bo je lubię, bo je testuję, chcę zobaczyć, jak będą wyglądać. Po prostu chcę je mieć pod ręką, bo są nowymi zakupami. To jest stary ulubieniec cień z Inglota, który nie ma numerka, cztery, nie wiem, coś tam. Takie złoto, lekko czerwonawe, mieniące się, bardzo fajny kolor na lato do opalonej skóry. To jest taki... Kurde, sto dwadzieścia jeden chyba z Inglota, tak. To jest taka metaliczna, brązowa czerwień, znowu dosyć ciekawa do zielonych oczu. To jest piękny kolor dzienny, sto dwanaście. I to jest taki nietypowy kolor, bo to jest taki beż, który się mieni odrobinę na, zło-, na złoto, takie satynowe, bardzo ładne wykończenie. Ten sto dwanaście, naprawdę ten Wam polecam sobie zeswatchować, jak będziecie w Inglocie. I to jest, y, ten cień, to jest sto pięćdziesiąt cztery, to jest cień, którego używam bardzo, bardzo często. Taka ostra, ostry, ostry błysk, używam tego w, mojej, w moim kąciku. To jest taka szampańska, szampańska metaliczna perła, bardzo, bardzo mocno napigmentowany cień. Ja go bardzo uwielbiam, nie przepadam za tą sto dziesiątką, a czy też czasem używam, to jest właśnie sto dziesiątka, yy, za jasną, taką błyszczącą perłą, tą sobie ten, bo jest po prostu, jest bardzo fajna, ale dla mnie jest za jasna, wolę zdecydowanie ten szampański kolor, dlatego ten Wam, ten Wam polecam. Ok, tutaj są raczej cienie z Makeup Geeka. Ten to jest kolor In the Spotlight, czyli taka błyszcząca, bardzo ostra, niemalże mokra konsystencja, piękny błysk, on jest taki troszeczkę brzoskwiniowo-różowawy, ale jest pra-, naprawdę zjawiskowy. Ten to jest Grandstand. Przepiękny, znowu wspaniały mój ulubieniec, znowu mega, niemalże mokra konsystencja. Tych cieni bardzo często używam w różnych tutorialach, więc na pewno możecie tutaj poszukać na moim kanale, ale dwa wspaniałe cienie, jeżeli cokolwiek z Makeup Geeka będziecie zamowa-, zamawiać, to polecam te dwa. To jest, um, ja zapomniałam, jak się nazywasz, ale to też jest Makeup Geek, Preppy. Wspaniały kolor, piękny do załamania, piękne załamanie powieki, taki lekko oliwkowo-brązowawy, średni, matowy odcień, wspaniały, taki e, na co dzień. E, to jest kolor z Inglota, który ja absolutnie kocham. To jest trzy sześć trzy, e, taki matowy taupe, bardzo często go znowu użyłam do, w makijażach, do załamania powieki i do rozmazywania tego wszystkiego, bardzo fajny kolor. I to jest też taki nietypowy kolorek, ten róż, znaczy w sumie dosyć typowy, ale no takie niby nic, ale powiem Wam, jeżeli robię sobie za ciepły makijaż oka i chcę troszeczkę o, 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 oziębić go, albo dodać czegoś innego, albo troszeczkę innego kolorytu, to używam tego cienia i nader często go używam, powiem Wam. I to jest Inglot trzysta, trzysta dziewiętnaście, jasny róż matowy, zimny. Naprawdę bardzo, bardzo fajny kolorek. To jest zwykły beż z Inglota, który jest bardzo dobrym beżem, trzy pięć trzy, bardzo dobrze napigmentowany, jasny, beżowy. Bardzo rzadko używam takich kolorów, ale jeżeli, jeżeli mi trzeba, to jest po prostu pod ręką, żeby uratować sytuację.
Ten cień to jest Cocoa Bear, Cocoa Bear, tak, z Makeup Geeka. Bardzo ładny, bardzo ciepły, tak jak widzicie, brązik. Mam go teraz chyba pod dolną powieką, także jeżeli chcecie coś fajnie sobie ocieplić, to to jest fajny kolor. On się prawie do takiego pomarańczowego wyblendowywuje, także jest naprawdę spoko. To jest kolor, y, który jest absolutnie zabójczy. Ten cień to jest jeden z najlepszych cieni Makeup Geeka i chyba najlepiej sprzedający się, czyli cień Bitten. To jest taki brązik, kolor wina, różowawo, fioletowawo, czerwonawy, przepiękny kolor, którego można dodać tylko troszkę do makijażu, fajnie go wyblendować, albo zrobić sobie bardzo ciepły, bardzo ładny makijaż oka, zjawiskowy do zielonych oczu. Uwielbiam go, absolutnie go uwielbiam, nie wyobrażam sobie bez niego życia. Mam go też teraz troszeczkę w załamaniu dodanego, żeby dodać czegoś tam, czegoś tam jeszcze. To jest kolejny chyba, tak, to jest też Makeup Geek. I to jest kolor, którego właśnie nie, nie używam. Mango Tango. Dałam go tutaj właśnie po to, żeby zacząć go używać. To jest no takie, takie ciepełko. To jest w porównaniu ten y, z Inglota. To jest takie pomarańczowe ciepełko, które właśnie tutaj leży jeszcze przeze mnie nieużywane, ale muszę się zmusić, żeby zacząć go używać, bo jest bardzo, bardzo interesujący. To jest kolor Mokka z Makeup Geeka. Ciemny, matowy, wspaniale napigmentowany brąz, wiecie, do rozmazywania linera, albo w załamania, albo do smokey eye'a. Ja bardzo go lubię, nie przepadam za czernią jakoś, bo do czerni mam kredkę i sobie lubię ją czymś po prostu ciemnym rozmazać, ale ten kolor jest bardzo fajny. I to są znowu dwa cienie z Inglota, które są moimi dosyć nowymi zakupami, ale bardzo często ich używam w załamaniu. To jest kolor um, trzy siedem osiem bodajże, zimny taupe, dosyć ciemny, to jest porównanie tego trzy sześć trzy. trzy sześć trzy jest bardziej brązowy, ten jest bardziej taki fioletowawy i ciemniejszy i bardziej go można zbudować do takiego ciemnego, ciemnego koloru. I to jest ten ostatni, to jest też jeszcze Inglot trzy cztery osiem. Taki grafitowo-szarawy, chłodny cień, też wspaniały, żeby rozmazać sobie eyeliner albo sobie wjechać w załamanie, w załamanie powieki. Także to jest to, to jest moja paletka. To są moje kolorki, których w tym momencie używam, które zdecydowanie mi wystarczają. Tak naprawdę powiem Wam szczerze, że jeżeli zasypiam do pracy, a często mi się to zdarza, a czy przysypiam, w sensie, że nie zdążam, to używam po prostu cienia w kremie. Najczęściej jest to Maybelline Color Tattoo, albo coś takiego szybkiego, rozmarzę tylko paluchem, albo tylko jednego cienia, go naprawdę tylko rozmarzę i lecę. Ale jeżeli mam ochotę na coś bardziej fancy, to sięgam do mojej właśnie tej paletki, która w tym momencie wygląda właśnie tak. Zapewne wkrótce się to zmieni, bo tak jak mówię, uwielbiam przekładać sobie i układać e, moje kolorki. Co można powiedzieć o mnie na podstawie tej palety? Dajcie znać, co myślicie. Na pewno, że lubię ciepłości chyba na oku. Nie wiem, dajcie znać. Wróżba, wróżba z cieni do oczu. <laughs> Dobra, dziękuję za oglądanie. Dajcie mi znać, czy macie jakieś pytania. Dajcie mi znać, czy jest jakiś cień, którego mi tutaj brakuje ewidentnie, to sprawdzę, może, może się w niego zaopatrzę. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia znowu. Łapki do góry, jeżeli ten film był dla Was przydatny, albo w ogóle, jeżeli macie ochotę dać łapkę do góry, jak nie, to nie. Zapraszam też na mojego Facebooka, Instagram, Snapchata i do subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. I do zobaczenia znowu. Pa!